Liebe Freunde, ich kann mir leisten, ebenso an die deutsche Gäste wie an meine Landsleute sprechen. Drodzy przyjaciele, ja mogę sobie pozwolić powiedzieć drodzy przyjaciele i do naszych niemieckich gości, i do obecnych tutaj moich rodaków. Nikogo nie wymieniam, wszyscy wiemy, z jakiej okazji jesteśmy, a dla mnie jest to spełnienie pewnego testamentu życiowego lub pewnej jego części. I tylko w tej roli widzę siebie wśród tak wybitnych i wspaniałych przedstawicieli naszych państw. Po prostu w roli, którą dała mi przez przypadek biologiczny historia. Bo dożyłem, żyję, jestem świadkiem, uczestnikiem bardzo wielu historycznych wydarzeń, a ci, którzy sprawili przygotowawczo cud pojednania, bo ja to uważam za w skali porównawczej w Europie i w świecie ostatnich dziesiątków lat ten fenomen polsko-niemieckiego przezwyciężenia przeszłości i znalezienia wspólnej drogi ku przyszłości za cud pojednania. Do tego potrzebna była, jak głosi tytuł wystawy, odwaga dla pojednania. No, cudom też trzeba trochę pomagać. Ale mnie było dane, i to moje wielkie szczęście, znać osobiście współautorów, wszystkich ważnych współautorów tego cudu po obu stronach, niemieckich i polskich. Dzień Krzyżowej w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przeżywałem jako niemiecki profesor gościnny w Bawarii. Nie w Polsce, tylko tam. Ale w drodze telefonicznej i osobistej uczestniczyłem, i to taka trochę anegdota, ale i świadectwo, autentyczne świadectwo w przygotowaniach poufnych i tajnych. To prawdą jest, że miejsce i zakres spraw przygotowywał Mieczysław Pszon, już nie żyje, z Horstem Telczykiem. Rozmowy były prowadzone w Bonn, w ówczesnej stolicy Niemiec. Pszon mieszkał tam w hotelu, a ja też w tym samym przyjechałem z Monachium i omawialiśmy przed każdą i po każdej rozmowie, co on sądzi, co ja sądzę, a byliśmy z tej samej grupy w Polsce. I znaliśmy się dwadzieścia lat wcześniej już. A to prawdą jest również, że decydował Helmut Kohl, do dziś mój przyjaciel.
Ale Helmut Kohl miał tego ghostwritera i pomocnika zaufanego politycznego Michaela Mertesa. A Michael Mertes był synem swojego ojca, który był moim przyjacielem i bratem jezuity Mertesa, z którym miałem kontakty w Warszawie u jezuitów, bo on przyjeżdżał do Polski już wcześniej. I Michael Mertes dzwonił do mnie i przekazywał mi do Bawarii proponowane teksty mów. Ja te teksty recenzowałem i co nieco poprawiałem te teksty nie polskich, tylko niemieckich mów. Także można powiedzieć, że miałem po obu stronach dojście do spraw, które, na które nie miałem żadnego wpływu, ale które niezmiernie mnie poruszały i cieszyły. Dzisiaj mogę powiedzieć po dwudziestu pięciu latach, że to, że my w Polsce możemy gościć jako naturalną wizytę, bezproblemową wizytę, którą, no, kanclerza Niemiec, reprezentującą również orientację chrześcijańską i ekumeniczną w każdym rozumieniu, to jest może zbieg okoliczności, może cud, jak kto uważa, ale w każdym razie, powtarzam, fenomen na skalę niespotykaną gdzie indziej, którego inni w wielu krajach Europy, Azji i świata mogliby się od nas nauczyć. Od Polaków i od Niemców, od Niemców i od Polaków, poprzez symbol krzyżowej. O krzyżowej będą mówili, będą mówili nasi najważniejsi goście, znaczy premier Polski, jako gospodyni, nasz gość, pani y, kanclerz, kanclerz Merkel. Ja o tym mówić nie będę, ale zwrócę uwagę na jeszcze jeden aspekt tego problemu. To, że ja byłem więźniem Oświęcimia, jestem jedynym z kręgu tych ludzi, którzy się tym zajmowali, sprawą polsko-niemiecką w duchu pojednania od lat, więźniem Oświęcimia z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego, początków obozu numer cztery tysiące czterysta dwadzieścia siedem. To nie jest całkiem przejście zrozumiałe dla przeciętnego człowieka. A jednak ja to powiedziałem parokrotnie w Niemczech publicznie, publicznie, że to nie ja się zmieniłem, to zmieniły się Niemcy, które są wzorcowym europejskim państwem prawa i tolerancji i które reprezentują wartości, których można się często od nich uczyć. Ja to mam prawo powiedzieć, bo nikt mnie nie może o żadną wrodzoną sympatię i radość z tego, że mnie zamknięto w Oświęcimiu, posądzać. To jest oczywiste. No.
Występuję więc w roli świadka wydarzeń, ale i do pewnego stopnia sędziego wydarzeń. I jeśli dane mi było, jako pierwszemu Polakowi w historii, występować pod rządami zresztą chrześcijańsko-demokratycznej przewodniczącej Bundestagu profesor Rity Süssmuth, z którą wczoraj się widziałem w Berlinie jeszcze, jeżeli dane mi było występować w Bundestagu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i mówić tam całkiem otwarcie i mówić o rzeczach ku przyszłości, a nie ku przeszłości, to ja w tym już widziałem ogromną satysfakcję, nie dla mnie, dla tych, którzy nie dożyli, i Polaków, i Niemców dobrej woli. I to, że u nas w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku późniejszy współ, najważniejszy współaktor w Krzyżowej w roku osiemdziesiątym dziewiątym, Tadeusz Mazowiecki, wydał w wydawnictwie Więź wybór pism Bonhoeffera po polsku, dostępny dla Polaków w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, prawie dwadzieścia lat wcześniej. To dowodzi wizji, słusznej wizji, jedynie słusznej wizji, którą potwierdziło życie. Bardzo dziękuję gospodarzom, losowi, no i Panu Bogu przede wszystkim, że dożyłem tego, że mogłem to tu powiedzieć i to w obecności kanclerza Niemiec i premiera Polski. Dziękuję.